Dzień dobry, witam wszystkich przedstawicieli Wolnych Mediów oraz T V P Info.
No, Polska jest przez Jarosława Kaczyńskiego bardzo podzielona.
Kto powiedział, polskość to nienormalność?
No kto?
Wie pan?
Kto?
Nie wie pan. Nie pan wie nie wie?
Nie wiem.
To dziękuję za rozmowę z panem.
Dobrze.
Tusek, Tusek.
Młodzi w polityce, ale zanim przejdziemy do przedstawienia naszych gości, lista Koalicji Obywatelskiej w okręgu dwunastym została zarejestrowana. Z nami są dzisiaj kandydaci Koalicji Obywatelskiej w wyborach piętnastego października, kandydaci z naszego okręgu.
Kandyduję dlatego, żeby pokazać, że dla młodego pokolenia też jest miejsce na listach Koalicji Obywatelskiej. Ta decyzja to efekt ostatnich lat, gdy władza przestała słuchać obywateli, niszczenie samorządów, deforma edukacji, utrudnienia dla przedsiębiorców, łamanie praw kobiet, dzielenie na lepszych i gorszych, dzielenie na wierzących i niewierzących. Wiemy również, że najlepsze połączenie to młodość i doświadczenie, dlatego mam nadzieję, że w kolejnym Sejmie, w kolejnej kadencji będzie jak najwięcej przedstawicieli młodego pokolenia. Mlak na tak, wspólnie z drużyną Koalicji Obywatelskiej idziemy po zwycięstwo.
Jagoda Szpak z Chrzanowa, numer sześć. Tak jak wcześniej zostało wspomniane, łączymy młodość i doświadczenie. I ja jestem po tej stronie młodości, ponieważ doświadczenia w polityce jeszcze nie mam dużego, ale mam nadzieję go nabrać. Polska polityka potrzebuje kobiet w polityce, potrzebuje młodych kobiet w polityce, ponieważ młoda kobieta w polityce zadba o inne młode Polki oraz innych młodych Polaków. I uważam, że prowadzę pewną nowość do polskiej polityki, będąc właśnie głosem młodych Polek, również walcząc z wykluczeniem cyfrowym, również w naszym okręgu oraz w całej Polsce.
Dzień dobry, witam wszystkich przedstawicieli Wolnych Mediów oraz T V P Info. Ja jako y, młody absolwent dziennikarstwa y, idę do polityki po to, żeby wprowadzić też tą nową jakość, tak jak tutaj wspomnieli y, nasi młodzi przedmówcy.
Z papieżem sobie się wstydzili. Dobrze, do widzenia.
To właśnie, to właśnie o czym wspomniałem, to jest właśnie efekt mediów i propagandy rządowej. My jesteśmy po to, żeby ludzi łączyć. Spotykam się z ludźmi, rozmawiam z nimi. Wszyscy ludzie w Polsce mamy te same problemy i zależy nam wszystkim na tym, żeby je rozwiązać. My na te wybory pójdziemy, my, te, my tych wyborów przypilnujemy i po trzecie, my te wybory wygramy.
Krystian Pogan, kandydat z Choczni. Startuję w tych wyborach przede wszystkim dlatego, aby pokazać młodym ludziom, nie tylko w powiecie wadowickim, nie tylko w gminie Wadowice, ale także w mojej rodzinnej miejscowości, że warto angażować się w sprawy społeczne, sprawy naszego państwa. Marzy mi się Polska, w której nikt nie będzie dzielił nas, Polek i Polaków, na lepszy i gorszy sort. Marzy mi się Polska, która przestrzega praw kobiet. Marzy mi się Polska, która szanuje prawa równości. To od nas zależy, jak ten kraj będzie dalej wyglądał.
Nasza lista to połączenie młodości z doświadczeniem. My z Markiem jesteśmy tu przedstawicielami doświadczenia, ale zobaczcie Państwo, jaka młodość na naszych listach. Na naszych listach w pierwszych dwójkach mamy czterdzieści dwie kobiety, Do czterdziestu mężczyzn. To był nasz cel, żeby pokazać, że kobiety powinny zająć się też polityką.
Polecam Państwa uwadze tą świetną listę kandydatów. Tu w Wadowicach też czuć ducha zmian. Niestety czuć stagflację, recesję ekonomiczną i inflację ponad dziesięcioprocentową, ale czuć też, że ludzie już mają dosyć tej nachalnej propagandy w upartyjnionych mediach kiedyś publicznych, kłamstwa, niekompetencje, afery. Idziemy po zwycięstwo.
I z nami Radosław Sikorski, czyli ja sobie tu przygotowałem taką małą ściągę. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt dziewięć reporter wojenny w Afganistanie i Angolii.
Wow. Już przestanie. No.
No właśnie, długo by tego, długo by to wymieniać. Jaki jest stan tej Polski?
No, po raz pierwszy od trzydziestu lat mamy nie tylko recesję, ale wręcz stagflację, czyli stagnację i wysoką inflację jednocześnie.
Mhm.
Um, doprowadzili do tego rządzący, bo inne kraje nie mają jednocześnie wysokiej inflacji i stagflacji. No i po trzydziestu latach doganiania zachodniej Europy, dzisiaj średnia unijna to jest jeden procent wzrostu, a u nas jest recesja.
Koalicja Obywatelska, czy, czy w pana mniemaniu em, troszeczkę, troszeczkę olała, kolokwialnie mówiąc, Polskę powiatową? Em, teraz skupiacie się...
Zupełnie nie zgodzę się. Ja mieszkam w Polsce powiatowej, mieszkam na wsi i oczywiście polscy rolnicy mają powody, żeby być wściekli w tej chwili na tą nieudolność pisowskiego komisarza do spraw rolnictwa i na to, że zostaliśmy wszyscy oszukani, że, że zboże ukraińskie pojedzie tranzytem do Afryki. Ale za naszych czasów dostawaliśmy w pełnym wymiarze pieniądze europejskie i one budowały obwodnice, żłobki, przedszkola, orliki, przypominam. Przecież orliki były głównie, głównie w Polsce powiatowej, a nie w wielkich miastach.
Zwalczać, i to do wszystkich ugrupowań apeluję, zwalczać, popularnie nazywając zwykłe chamstwo, to co się czasem w debacie publicznej słyszy, na wiecach, takie słowo jebać PiS, przepraszam za to słowo, że wypowiedziałem.
Mhm. No ale przekleństwa są również częścią języka polskiego i czasami y, bardzo potrzebnym.
Wulgaryzmów.
Rozładowują napięcie, pomagają, nie wiem, do, dogadać się.
Ej, jestem lekarzem, ale nie psychiatrą i o rozładowaniu emocji coś wiem, ale jeden ze sposobów, czyli przekleństwa, jest to najbardziej prymitywny sposób rozładowania emocji.
Mhm.
Są dużo lepsze rozładowania.
Dobrze, ale nie przeklina pan? Jak przepada pan przez płytkę chodnikową, to myśli sobie pan bardzo i...
I gdybym przeklinał w publicznej debacie przed kamerami, to bym nie mógł zasnąć i bym się sam goląc bił po twarzy.
Aha. Tak. Mhm.
Co innego przekląć sobie czasem odruchowo po cichu samemu, a co innego przed kamerami publicznie chodzić z napisem jebać PiS.
To... Oczywiście zgadzam się z panem, ale, ale to zrobili ludzie.
Straszne to jest. To jest straszne.
Napisu nie pokazali.
Tu, tutaj, tutaj państwo właśnie y, o, y, mówili coś w trakcie debaty. Co to były za słowa, że Algida, o co chodzi?
Algida, no przecież mi ten znaczek się kojarzy z Algidą, proszę pana, nie z żadną partią polityczną.
Mhm.
Poza tym, jeśli ktoś puszcza, czyli stacja T V N film na temat papieża, a potem sobie Platforma robi konferencję na tle kościoła, bazyliki, po prostu wstyd i hańba, naprawdę, zdrada.
tego, tak.
No tak, no tak, no ale jest to miejsce dla wszystkich Polaków. Czy ci...
ale akurat nie ma innego miejsca w Wadowicach, tylko akurat jest, to.
jest to
Potrafimy rozróżnić, czy to jest uczciwie, szczerze, autentycznie i z podziwem to miejsce prezentowane, czy tylko się podszywa pod sławę kogoś,
Tak? No.
mhm.
kogo się gdzie indziej obrażało, opluwało i okłamywało, że taki, a taki.
A pan wie, kto powiedział polskość to nienormalność?
No dobrze, ale ludzie... No kto?
Wie pan?
Kto?
No właśnie.
Pan nie wie?
Nie wiem.
To dziękuję za rozmowę z panem.
Pan powinien wiedzieć.
Tusek, Tusek.
Słuchajcie, słuchajcie, nie, nie, wyciąg nie wyciągajcie z kontekstu pewnych sformułowań.
Ale to nie było sformułowanie z kontekstu, to zostało wyraźnie powiedziane.
Ależ oczywiście, Oczywiście, że to jest wyjęte z kontekstu.
Także nie, No tak, no wy sobie wszystko tak tłumaczycie.
Pana, Ja chciałem być kiedyś nawet seksologiem, psychiatrą, potem seksologiem konkretnie. I chciałem wytłumaczyć tym, tym nie, niegrzecznym ludziom, którzy mówią jebać PiS, że oni są nienormalni.
mhm.
Wie pan czemu? Jak się kogoś chce jebać, czyli współżyć, to powinien to być coś fajny, kto mnie podnieca, pociąga.
no.
A wy jesteście tak po...
No dobrze, ale
Nie, no nie wiem, czy pan jest wy, ale oni są tak pokręceni, że nie lubią PiSu.
Nie, My jesteśmy w Wrzuć Info, to my bardziej tak jak T V P Info?
to są zboczeńcy, wariaci, pomyleńcy, oni się nadają do psychiatryka. Jak może kogoś, kto się nie popiera, nie lubi tego, no, posuwać czy jebać.
mhm. Słuchajcie, ale skąd, skąd was jest taka...
A skąd, skąd w tamtych jest takie coś?
Ale to nie jest nienawiść, czy, czy zwolennicy innych partii mówią jebać P O i tak dalej.
Powiedzcie, tak nie mówią.
Tak nikt, Nikt tak nie mówi.
To jest słowo w pszinach, słowo jebać? To jest bzykanie. Ej, dzieci odjechać są.
No tak.
Nie lubicie Polski, Chcielibyście, żeby zginęła Polska.
O czym pan mówi w ogóle?
Absolutnie byśmy nie chcieli, ale...
Owca wybzykali jacyś ludzie.
Nie, ale nie lubimy, jak ktoś jebie demokrację.
Czyli ci, co mówią jebać PiS, to są ci, co jebią demokrację. O tym właśnie chciałem od początku mówić i na tym chcę skończyć.
Ja się za was modlę, żebyście się przemienili duchowo. Bo wie, czas ucieka, wieczność czeka.
Bezik, tego.
Bóg rozliczy każdego.
Mm.
Niech pan to zrozumie. Jest pan osobą wierzącą? Może pan powiedzieć prawdę lub nie. Nie musi. Bóg jest jeden, Bóg kocha.
Bóg kocha. Ka- Koalicję Obywatelską też?
A my też idziemy do wyborów po to, aby pokazać jedność międzypokoleniową, młodzi i starsi, żeby pokazać, że mieszkańcy wsi, mieszkańcy miast mogą ze sobą współpracować, mogą na siebie patrzeć normalnie, normalnie rozmawiać, bo nasza filozofia jest zupełnie inna. To jest filo, filo, filozofia współpracy, partnerstwa, a nie przeciwstawiania się jednego przeciwko drugiemu.